Hej, tutaj Janek jeden zero pięć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Shakes and Fidget. Jest to odcinek dziewięćdziesiąty szósty chyba, albo siódmy nawet, albo piąty, nie wiem. E, I witam was, e, tego trochę mnie znowu nie było w sumie, jeżeli chodzi o Shakes and Fidget, ponieważ w sumie ostatnio pojawił się film jeszcze z T F T, ale był on nagrywany na zapas, ponieważ e, miałem w międzyczasie grypę jeszcze przez tydzień i tego, a później jeszcze trochę głos mi tego. I, i no nie było najlepiej bynajmniej, żeby nagrywać, co nie? Więc e, już jestem, jest legendarny loch, więc bądź wczoraj nie nagrałem, ponieważ e, nie mogłem, ale dzisiaj tego, dzisiaj jestem, no i e, spróbowałem parę razy wczoraj, nie ukrywam.
Wiele wykrywaczy przygód wkroczyło do tego lochu.
Dlaczego ja nie mogę wydawać grzybów? To jest aż dziwne jak na tą grę, że ja nie mogę grzybów wydawać, ale trochę mało tych grzybów, co nie? Nie wiem, czy w sumie nie, no starczyłoby mi na przejście, ale, ale tego, a w ogóle dlaczego? Autentycznie się pytam, o co chodzi? Nie, a, a dobra, nie, y, będę musiał to przerwać, zapomniałem o tym totalnie. Co niestety, więc to będzie, jest event Golda, ale ja odcinek nagrywam, to jest ważniejsze. Więc e, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale y, i tego, no wie-, wiecie, dziewięćset szesnaście grzybów na Legendarny Loch to jest trochę mało, co nie? Więc y, widzimy się za chwileczkę. Tak trochę, no. <laughs>
Chodź no.
A tak w ogóle to ten pakiet jest e, za czterysta złotych, e, więc e, no, więc chyba wiecie już co kupuję. Mm. Dobra, e, już jestem i ojeju, co się tu dzia-, dzieje się. E, nagrywa się, mam nadzieję to. Jak nie, to będzie s-, e, smutno mi. E, dobra, e, nagrywa się. E, cztery tysiące, e, grzybów jest, już w sumie prawie pięć tysięcy. Tak, taka w ogóle ciekawostka dla was wczoraj, e, bo nie, nie nagrywałem wczoraj filmu. E, wczoraj, jak wiecie, był taki kod, e, od, e, youtuberów. Niestety ja nie miałem kodu, no niestety nie, nie jestem aż taki popularny jeszcze, ale może jak będę miał sto subów. <laughs> No. E, to był taki kod, który dawał, e, tam tysiąc lucky coinsów i, e, i pięćdziesiąt grzybów, co nie? To w ogóle ten kod można było przeczytać dwa razy, takie iks de, wam powiem z tego. No ale no miło. Miło, miłe błędy twórców gry, co nie? <laughs> Więc sto grzybów i dwa tysiące lucky coinów za darmo.
Dobra, wystarczy.
No, w sensie wcześniej jeszcze tak klikałem tych lucky coinsów, jak miałem grypę, no. Ciężko było cokolwiek innego robić, wiecie? <laughs> Ciężko było. Więc e, dobra. E, wejdźmy sobie tutaj na arenę. No cóż. W ogóle jakie nowości są, w ogóle była aktualizacja największa na świecie. Zobaczcie to. Patrzcie, macie taką rączkę tutaj. Taką strzałeczkę. Widzicie, jakie zmiany są w tej grze. <laughs> No naprawdę, takie, takie duże.
To nie. Piękny, piękny kursor, naprawdę. To tu nic nie kupię. Więc dobra, chyba przejdziemy do tego legendarnego lochu, dokończmy go i w sumie przejdziemy go jeszcze raz, no bo jak zwykle jakby na moich odcinkach tak jest oczywiście, że przechodzę cały, jak e, legendarny loch, to w sumie już będzie,
Ach, tajemnicze drzwi.
em, nie, nie wiem, trzeci chyba?
Musisz zobaczyć na własne oczy, co
Nie wiem, ale już jestem na sześćdziesiątej trzeciej komnacie, więc e, trochę grzybów wydam.
na twojej drodze staną przeciwnicy.
Dobra, nie, nie dał mi niczego złego.
Wyciągaj klucze.
No.
Kluczem do sukcesu jest
Dobra, i mi się da, że tutaj trzeba sobie poszukać oczywiście e, mięśniaka, ale może tego lepszego. W ogóle możecie zostawić łapkę i suba za to, co tutaj robię dla was. O, dobra. Że, że tyle pieniędzy wydaję.
Nie. Twojej...
No bądź bądź to taką imprezę na święta sobie kupiłem, no ale...
A.
<laughs> Dobra, co my tu mamy?
Kto po...
E, mieczyk.
A.
No w ogóle tu się by przydało się przebrać całe, ale mi się da, że trzy tysiące grzybów na, nie starczy na to, żeby się przebrać.
O nie. Na twoje...
Chociaż w sumie nie wiem, jakbym dał te cztery tysiące, to możliwe, żeby starczyło, ale ja, ja przez tego to, to ja chcę też, żeby to do tego mniej więcej mi starczyło, ale <laughs> no zobaczymy, jak to wyjdzie.
A. O nie. O nie. Na twoje...
Co nie? Ale teraz wiecie, aż tyle grzybów też nie wydaje, no bo jednak dwieście sześć...
Ostrożnie. To przejście przez te drzwi wymaga nie lada odwagi.
Nie, ja, ja tu mam tego. E, pułapki wywołują klątwy, to ja nie chcę, ja nie chcę klątw.
Beczka.
Bardzo. A z beczek mam właśnie jakieś plusy tego, większą szansę, więc się opłaca do beczek wejść.
A.
Do beczek wejść, iks de.
O nie.
<laughs> Zajrzeć do beczki.
Poległy wojownik.
Chyba tak lepiej to powiedzieć.
Przygotuj się.
O, boss.
Całkowicie.
Dziwny. Dziwne ten, dziwne tego. Ja pokażę wam e, jakby ten, e, ten filmik taki tego, jakby, jak będziemy kolejny raz przechodzić ten loch, co nie? Szansa na błogosławieństwo przy poszukiwaniu, o, to jest, to, to, to mi się bardzo już podoba, ale zmniejszają się szanse na znalezienie, e, nie, to to chcę, to chcę, to się bardzo opłaca. I zobaczymy tego, i co dostanę. Podobno nie może być powtórki, jak gdyby pierwszy item to nie powinien być powtórka.
Ostrożnie. To pułapka. Przejście przez te drzwi wymaga nie lada odwagi.
No rzeczywiście, rzeczywiście to, to jest pułapka, bo generalnie jeżeli tu przejdę, to wywoła to u mnie stuprocentową pułapkę, a w sensie e, strucie czy coś tego typu.
I...
Więc ja nie wiem, gdzie ja chcę iść, tak szczerze mówiąc, ale mi się wydaje, że tu, bo tu niczego nie będzie, o.
Patrz.
No, tu niczego nie będzie, ja to wiem.
O nie. Zamknięte.
Dobra, ja nie chcę żadnych debuffów, wiecie, wiecie.
Poległy wojownik.
W ogóle trochę jest problem, bo ja kluczy nie mam.
Ach.
Taki dosyć duży problem.
Cisza. Nie.
No o nie, no plus jeden, o nie. Co my tu mamy? To się przydać może.
A. Na twoje...
Tu będzie raczej potwór, to z tego to... Chociaż mamy regenerację, więc to jest tylko dziesięć procent, no ale...
A. Na twoje...
Zawsze coś, co nie? Ej, fajny. Ej, mi się podoba. To, taki... Ja mam nadzieję, że jest taka broń, naprawdę.
Wyciągnij. Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Niestety, jeżeli będę tego, to nie będę mógł kupić e, sobie... O, właśnie tego mięśniaka nie będę mógł kupić, więc ja chcę tego mniejszego.
Chcę też wszystkich, wiecie, też nie chcę wydawać wszystkich grzybów na to, że o właśnie, na rolowanie tego. To byłoby miło.
Na twoje...
Taki dziwny potwór.
A. Na twoje...
Dobra, tu wchodzimy. Taki duży w ogóle.
Raziwo.
O, co my tu mamy?
Kiedy samotnym stworom kończą się...
Hmm.
Witaj.
Dobra, próbujemy. Dajmy nożyce. Nic, nic. Dobra.
Raziwo.
Dobra.
Te wspaniałe, nasycone tajemnicą formacje kształtowały się przez mi...
O. pięćset? pięćset. Trochę mało, tak szczerze mówiąc.
Ach, tajemnicze drzwi.
Się też wolę tu iść, tak szczerze mówiąc, ponieważ ja wiem, że ja nic nie dostanę.
To...
<laughs> Po prostu.
Ach, tajemnicze...
Dobra, to jak wyboru nie mam, ale... O, najlepsza klątwa, jaka może się trafić.
To... O nie.
Najlepsza.
Zamknięte. Na twoje...
Dobra, wejdźmy tu. Jakie dziwne te stwory tutaj w ogóle, takie przeważnie takie świąteczne, tak szczerze mówiąc.
O nie. Zamknięte.
Takie średnio świąteczne.
Na twojej...
Więc dobra. E, tutaj. A dobra, <laughs> zginąłem. No to dobra, wskrzeszamy się.
Aby... Na twoje...
I jest szansa na to, że generalnie przejdziemy teraz to.
A.
Ale nie wiem. Zobaczymy.
Kto po...
Co my tu mamy? pięćset tysięcy. W ogóle jak mało pieniędzy, tylko że ja wiecie, ja to robię na e, Paladynie, co nie?
A. Na twojej...
<laughs> Więc e, no, tutaj mało golda, bo dwieście sześćdziesiąt.
Ach, tajemnicze drzwi.
Serio?
Musisz zobaczyć.
Serio?
Na twojej drodze stanął przeciwnik. Możesz wykazać się heroizmem, pokonać tego przeciwnika.
Hm, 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 hm.
Te świecące oczy mogą zwiastować.
Bardzo fajnie, bardzo. Ginę? Dobra.
Patrz.
Jeżeli ja wejdę do potwora, to ja ginę teraz.
Ach. Na twojej drodze...
Hmm. No ciekawe, co tu jest. No, e, to, to fajnie. Fajnie się skipuje te poziomy.
Ach, taj...
Co nie? Dobra, tu nic nie ma.
Ach.
Klucz.
A.
Co my tu mamy? Wow, szansa na ucieczkę przy dziewięćdziesiątej szóstej komnacie. Najlepiej i najlepiej.
E.
O, i to się przyda. Epicka skrzynka.
Ach, tajemnicze.
Ja muszę to włączyć.
Na twojej drodze stanął przeciwnik.
Świetnie. Ale dobra, chyba, chyba nie zginę aż tak, jeżeli chodzi o to.
Ja staje się nim.
Nie zginę aż tak chyba.
Przygotuj.
Żeby nie pokonać tego bossa.
Nakrywasz go, gdy potajemnie rozpakowuje ostatnie prezenty. W głowie świta mu tylko jedna metoda zatuszowania swojego występku.
Hmm, ciekawe. Ja też e, tego co do daily, bo generalnie e, pamiętam w, jak był ten loch E o Shakes and Fidget to był daily, to chyba nie będzie teraz niestety. I rękawice dostaliśmy.
Przegrany poniesie klęskę, usunie się w cień.
Pierwszy legendarny item na tym koncie.
Dobra, generalnie <laughs> zapomniałem o takiej rzeczy. Więc, e, więc tak, jest to o, bardzo... A dobra, <laughs> nieważne. E, teraz jest to bardzo spoko, jak widzę. E, trzy procent, więc e, sobie to założę na pewno później, tylko teraz chciałem to sobie jeszcze dołożyć.
Patrzysz w dół.
Dobra, A W G.
Cześć.
E, a dobra, to się nie założyło, świetnie. O, cóż, bywa i tak.
A.
Więc dobra, przejdź, e, miałem w ogóle pokazać to.
Ta beczka.
W ogóle co ciekawe wam powiem, zauważyłem. Dobra.
Dotykasz ściany lewą dłonią.
Zauważyłem, że to czwartej albo piątej komnaty jest tylko taki wybór i żeby beczek nie brać, a teraz wiem, bo jak E R tego, jak na trzech kontach to robiłem, to zawsze mi się jakiś dewów trafił, więc, więc nie opłaca.
Cóż, a.
O właśnie, widzicie, to, je, to nie jest naturalne, to nie jest naturalne na pewno. To jest dziwne strasznie.
Masz coś do zrobienia.
Ale to zawsze jakiś plus, że sześć komnat to macie w sumie tak jakby, jakby gratis.
Kiedyś trzymano ta beczka.
Dobra. To się przydać może. Tylko nie musimy, na szczęście nie musimy tego od razu używać.
Niech błyszczy nam świeża krew.
E, zużyłem sobie to bardziej przy mojej śmierci.
Zjadasz przyjemnie. Mi teraz do ciebie należy.
To nie? W ogóle tego, za ch-, e, jeszcze w ustawienia wejdę za chwilę. Ponieważ w ustawieniach jest taka pewna rzecz dobra. E, grafika, mniej animacji. Właśnie. No.
A.
Będzie szybciej chociaż.
Ależ ktoś musiał być wredny.
E, tu będzie...
A.
Nie. A myślałem, że to będzie potwór, tak szczerze mówiąc.
Pomieszczeniu.
No tu jest potwór za pułapką.
Na razie. Ktokolwiek przyjdzie po to nie będzie pokazu.
O, dusza. To się akurat przyda. I aż dwieście tysięcy.
Fuj!
Jaka choinka w ogóle.
Nim pierwsza gwiazdka na niebie.
Dobra, e, ginę.
Zdaje się, że dla ta beczka.
Dobra, e, szansa na ucieczkę, tego nie będziemy używać.
Żeby pójść dalej.
O. E, nie będziemy uciekać, ponieważ ja tego nie opłaca się, ponieważ teraz potwory są najsłabsze, co nie?
Żeby pójść dalej. Droga mądro poległy wojownik.
E, potwory są najsłabsze, więc a w sumie mogłem go podnieść.
Wybierz, jaka śmierć najbardziej ci odpowiada.
Dobra, próbujemy tu.
Patrz.
Jakby to, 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 to nie ma znaczenia, co nie? Tak trochę już. I w sumie możemy to otworzyć.
Patrz.
Jakby, co mi to zmieni? Wow, osiemnaście tysięcy.
Próbujesz dostarczyć sobie mocniejszych wrażeń.
I dobra, skipnijmy.
Mierzysz się ze swoim przeznaczeniem.
To nie skipnąłem? Ciekawe.
Nadzieja była niewielka.
Dziwne. Hm. Więc dobra, em, będę zobaczył po H P, czy się załadowały te, czy nie.
Aby osiągnąć niczym Feniks odrodzający się z popiołów, wraca komnata mam wrażenie, czujesz, jak
Dobra, się teraz załadowało. A tu niestety jest potwór. Tu też. I tu też będzie potwór.
zagubioną
I tu no, boss. I na różdżkę dostałem. E, szansa na skuteczną ucieczkę, obrażenia od potworów, szansa na zdobycie klucza zatoczenie, szansa z podwójnym zamkiem, to najsilniej tajemniczy komnat, szansa na po, e, potężniejsze klątwy wzrasta o dwadzieścia procent. Chyba to wezmę, mi się wydaje, wiecie? Ewentualnie to. Nie wiem. Nie wiem, co wziąć tak trochę, szczerze mówiąc. Hmm. Się mniej tajemniczych komnat. Dobra, weźmy to.
Trochę średnio te, te kryształy teraz. Szczerze mówiąc.
Wielu uważa, że tak jest cisza.
Dobra.
Przeraża cię ba...
Jedźmy tu i <laughs> H P nie mamy.
Nikt nie wrócił.
E, ta różdżka jest plus dwanaście, więc nie jest zła na pewno. Ale też trzeba trochę rzeczy posprzedawać. Dobra, to się sprzeda. To też można. To też, dobra. I lecimy dalej w sumie.
Znam drogę, ale żadnych spoilerów.
Świetnie. Świetnie. Już na skrzynki chcą mnie zabić.
Mała wskaz... Masz dziś przeciw sobie, robi się lepiej.
Więc dobra. Tu będzie chyba klucznika, nie?
Wyczuwasz, że na tych murach klątwa, mapa lub kompas.
Serio? Kiedyś tego epic zrobił. Mogę coś dostać e, miłego? No niekoniecznie.
Patrz, to czujesz niespotykanie.
Próbuję uciec. Dużo komnat żem przeszedł, wam powiem, na jakimś jednym podejściu. Naprawdę. Naprawdę dużo komnat. Hm.
Pewna śmierć i nie tylko jeśli nie pójdzie.
Dobra.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Klucznik wreszcie. Dawaj mi mięśniaka, dziękuję.
Babcia też piekła słońce ogarnij.
Jak tyle walk toczę, no to już niech ten mięśniak będzie.
Na ucieczkę wyczuwasz.
Dobra.
Razi.
Co my tu mamy?
Teraz już wiesz, gdzie trafiają towarzyszy ci.
O, epic pistolety. To fajnie, fajnie.
Wyciągnij broń.
Dobra.
Pięknie.
Tutaj kluczyk i tutaj już nie będzie kluczyk.
A teraz walka na śmierć.
W sumie też jest kluczyk, ale dobra.
Poległy wojownik.
Um.
To był fatalny błąd.
Oj, oj. <laughs> A nie, to nie jest aż takie złe.
A.
Dobra, co my tu mamy? Już wejdźmy tu.
Patrz.
Weźmy sobie to jeszcze. No. <laughs> I opłacało się.
W tym miejscu nie ma życia.
Opłacało się. A i boss.
Jest nieco...
No. No bossa nie pokonamy raczej z taką H P, więc trzeba sobie doładować H P.
Jest nieco...
I mapę, żem dostał. Szansa na błogosławieństwo z kufru skrzyni e, zwłok z... Jaki zwłok? <laughs> E, pojawia się więcej tajemniczych komnat. Szansa na epickie drzwi to nie. Szansa na odblokowane drzwi. To mi się da, że to wezmę. Dobra. Więc, więc y, tu możemy przejść.
Kto położył tutaj...
No i mam plecak pełen. Dobra, e, to chyba od tego. E, w ogóle ile epików dropi z tego, co nie? To jest chyba nowe, tak mi się wydaje, ale nie wiem. Tak mi się wydaje. Są jakieś nowe rzeczy.
Idź.
Wow, nic nie było. <laughs> Tu.
Obecność tego potwora jest ci całkiem na rękę.
Świetnie. Świetnie.
Pomyśl o konsekwencji. A.
Dobra, próbujemy co...
Je- jeszcze lepiej.
To
Dobra, coś jeszcze?
raziwo. Czy to światowa sieć?
Dobra, co dostanę? Dobra, ja chcę. Jakby to, to już znaczenia nie ma, <laughs> jak widzę.
Kto położył tu?
A nie, zapomniałem, nie. Nie. Powiedziałem, że mam tego debuffa i dwa klucze, żebym zmarnował.
Ten loch razi.
Dobra.
To koło decyduje o twoim losie.
Co my tu mamy? Plus jeden klucz, dobra.
Tabeczka.
Świetnie, dobrze idzie.
Mogłaby się przydać w śmierdzi się.
Jakie tornado.
Tabeczka.
No. Chyba nie powinienem tych beczek aż tak otwierać.
Na twojej drodze ku chwale i czujesz, że po...
Dobra, prawie uciec. Ojej.
Zaraz będzie kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Dobra, czy mi się opłaca? Mam trzydzieści jeden tysięcy H P.
Słyszysz bicie
Dobra, w sumie mogę tak robić, jakby, czemu nie?
jak nigdy dotąd. Czuj chyba
Przejdę sobie parę komnat na trzydzieści tysięcy H P, czemu nie?
wielu żywych zasłuczujesz na swojej
<laughs> Dobra, wejdźmy tu. Kanapka. Raczej mi to nie pomoże.
Twój miecz naprawdę.
No trochę grzybów marnu e, tego zużywam.
Ten loch jest wracasz do walcz, bo inaczej nie będziesz mieć później nic do czekać.
Czy ja mogę dostać coś innego niż zatrucie, że się zapytam? Wow, świetnie.
A
Dobra. Podobno mam aż większą szansę na to, żeby dostać jakieś błogosławieństwo, ale coś tego nie czuję, tak szczerze. O właśnie, są rękawiczki.
epicki ku.
O, epicki kufer. Dobra. Dużo epików, ale dużo nieszczęścia, jakbym to określił. Dużo epików i nieszczęścia. I kolejny epik w sumie. Dobra, musimy patrzeć, na kogo są te epiki. A to wszystko na mnie. <laughs> Dobra. Musimy patrzeć na... E, czy ty chcesz coś nowego? No chciałbyś chyba, mi się wydaje. Dobra, robimy sobie miejsce jedno. Chociaż w sumie to jeszcze można na tego. I to jest koniec kowala na dzisiaj.
Całkowicie odmi...
Świetnie, koniec kowala na dzisiaj.
Ten loch jest
Kolejne cztery tego grzyby marnuję. I dobra. Szansa czas trwania zwiększa się o jeden, szansa na skuteczną ucieczkę, obrażenia od potworów. Um, to obraże, obrażenia otrzymane wskutek nieudanej próby ucieczki zmniejszają się szanse na... O nie, nie chcę tego. Czas... To mi się wydaje, że to chyba sobie wezmę. Chociaż w sumie nie będę uciekać w ogóle teraz, bo mam szesnaście kluczy i w sumie lecimy tak.
Tabecz.
Je, ej, świetnie.
Razi. Samotny. Witaj.
Dobra, papier. Nie, <laughs> nie.
Razi. Podłoga to lawa.
To nie, nie. Świetnie, dobre, dobre gold roomy wam powiem i lecą, naprawdę dobre.
Masz dziś przeciw sobie chłód wilgoć.
Uu, udało się dwa razy w skipnąć. Dobra. Lecimy tu.
Patrz to w lewo czy w prawo.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
I dobra, co my chcemy? Myślę, że możliwe, że um, jakiegoś e, tego heala potrzebował. Tylko że heala nie mam. Trzy i... Chcę większego heala, a nie takiego małego. O, taki heal to mi się podoba.
Kto po...
osiemset tysięcy.
Poległy...
Świetnie. To mogę tego nie robić. Miałem się tak na osiem tych? Świetnie, ale...
Poległy wojownik.
Dobra, jak wstaniesz, to cię zabiję po prostu. Dlaczego?
Patrz, to przeklę...
O, świetnie.
Słyszysz stron... Epic.
Dobra, próbujemy coś jeszcze ugrać.
Co spotkało tych?
No nie ugramy nic. Co? <laughs> Co się stało? I dobra, i giniemy.
Czasem trzeba pójść niczym Feniks. A.
No to je jeszcze raz. E, I dobra, i czy ja tego, bo ja też w sumie tu mam miejsce. Jestem głupi. Tu mam miejsce. Dobra, i, i lecimy do końca jeszcze. Nie mam miejsca. Dobra, to to sprzedajemy już. W takim razie. Dobra, tu.
Ta beczka.
No dobra.
Kto po...
Świetnie. Mięśniak na osiem, tego szkoda, że nie wcześniej.
Kto po...
Mięśniak na cztery jeszcze lepiej.
Nie można. A.
O, więcej złota w kufrach.
Ta beczka.
W ogóle jak to się balansuje sto i hachi. I, i tak plus pięćdziesiąt jakby, co nie? Tak plus pięćdziesiąt.
Kto po...
O, nie będzie pułapek.
Czujesz... A.
Jednak dropią to, ale szkoda, że pod koniec, co nie? Szkoda, że to wszystko pod koniec dropi, a nie na początku na przykład. Jeszcze dwa darmowe klucze.
Nakrywasz go, gdy po...
I dobra. Dobra, co my tu mamy? Czy to jest mieczyk?
Gdy przegrany poniesie klęskę, usunie się w cień.
Czy to jest mieczyk?
Zwycięzca będzie przegrywał, niewiele brakowało.
O, jest to mieczyk. Jak dobrze. Mamy miecz. Na trzy cechy. Wreszcie w ogóle będę miał dobry miecz tutaj na tym koncie. Tak dobrze.
A.
I zobaczcie, znowu jest to samo. Autentycznie, to, coś w tym jest. Na razie tobie to damy. Coś w tym jest, naprawdę.
A.
Szansa na ucieczkę, dziękuję bardzo.
Kto po...
Dobra. Tu będzie beczka, nie?
A.
Dobra. Widzicie, coś w tym jest. Co się dzieje? Tak w ogóle. Tu nic. Muszę to sprzedać.
Czego dusza potrzebuje? Ta beczka.
I tu? Nie, beczki nie.
Przygotowujesz się do walki.
No w sumie jak mamy te ucieczki, no to poużywajmy tych ucieczek.
Nie jest jeszcze za późno. Powietrze.
Co nie?
Po pomieszczeniu. Pułapka na nich.
Jak miło się idzie, wam powiem. Przez te lochy. <laughs> Dobra, pierwsza walka na dwunastej tej.
Miecze przekuć. Ta pułapka jest gotowa do działania.
Dobra, wyjdźmy tu, bo tu nie będzie potwora.
Ten potwór wydaje się samo.
Ta beczka.
Mięśniak na tym po etapie, świetnie.
Poległy wojownik.
Jak, jak dobrze wam powiem, że mięśniak na tym etapie.
Twoje poprzednie...
Dobra.
Kiedyś było bardziej pułapka na nie.
Tu. No świetnie.
Zły potwór. Obe pachnie tu grza.
No dobra. Coś jeszcze będzie ciekawego po drodze.
Trudno znaleźć przeciwnika. Lepiej za...
Zużyjmy te klucze jak mogę.
Radzi, żeby pójść dalej.
Kamień. A i boss.
Chociaż nikt...
I boss. <laughs> Jak szybko żeśmy to przelecieli. I bossa już nie pokonamy, ale tego to na tyle chyba z tego odcinka.
Chociaż nikt...
Mogę wam w sumie nie jeszcze, możemy tego porobić tutaj te, tego typu rzeczy.
Wyglądasz na Brawo.
E, po lochu. W, e, s, e, wdałem pięćset grzybów. Jakoś tak bym to określił.
Brawo.
Ale fajnie się bawiłem w sumie przy tym. Dużo rzeczy zdobyłem i miecz od razu zdobyłem, więc naprawdę dobrze. Dobrze poszło jak na te dwa rany. Ja chciałem zrobić specjal wam powiem na setny odcinek, ale nie wiem, czy się uda. Więc no. Więc zobaczymy, czy się uda w sumie. Dobra, tu wszystko nakarmione, nakarmione. W ogóle udało mi się dzisiaj Roguna i się w ogóle bardzo bałem, że go nie zdobędę. Teraz się boję, że Rokitkę nie zdobędę, ale jest szansa, wam powiem, na to, że zdobędę. I dobra, w ogóle można poprzebierać i lochy trochę popróbować, co nie? E, a dobra, już wiem, dlaczego na arenie na przykład przegrywam, co nie? Aha, e, to miałem, to miałem, dobra. Więc tak, e, to chcę. Gdzie są moje rękawice? Nie wiem. E, tu są moje rękawice, dobra. E, I trzeba je tak zrobić, tak mi się wydaje. I dobra, mamy, mamy tego. Ładne rękawice i teraz ładną brońkę. Jeszcze ładniejszą brońkę, co nie? Tak. I tak robimy. Na maksa. Dobra. Mamy ładną brońkę trzysta osiemdziesiąt cztery, sto trzydzieści trzy. No, z ładnym rozrzutem. No, generalnie mi się wydaje, że to teraz padnie. A nie mówiłem? A nie mówiłem, że teraz to padnie? Hm. Dobra, no generalnie nie ma co klikać za bardzo, bo e, tego, no mogę niby tak zrobić. Myślałem, że padnie tylko. Ale to też raczej jest do zrobienia. osiem milionów jej zostaje, ale nie wiem. cztery. Lekki blok znowu. E, no dobra, nie będę ich próbować, jak nie ma szans z tego. No to nie będę chyba już nic za bardzo próbować. Wszystko na... zrobiłem dzisiaj jakby, więc e, widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że w tym roku, ponieważ chcę taki film nagrać i pa pa.